Będę posługiwał się fragmentami z komentarza biblijnego do Nowego Testamentu Williama MacDonalda. Może nie wszędzie zaznaczę, że to jest cytat, ale pewnie się domyślicie. A jeśli chodzi o Słowo Boże, będzie to Biblia Warszawska, tak jak dzisiejszy fragment już czytałem z Biblii Warszawskiej i jeden fragment będzie na koniec z Biblii Gdańskiej. Jak już wcześniej mówiłem, po raz pierwszy mamy krzyż na ustrońskim nabożeństwie. Dobrze wiemy, że krzyż służył do wykonywania wyroków śmierci. Co zatem robi pośród ludzi kochających Boga i życie jako dar od Niego? Apostoł Paweł mówi nam w pierwszym Koryntian jeden, osiemnaście do trzydziestu jeden. Pierwszy Koryntian, pierwszy rozdział, wersety od osiemnastego do trzydziestego pierwszego. Początek już słyszeliśmy dzisiaj. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. Napisano bowiem: w niwecz obrócę mądrość mądrych, a roztropność roztropnych odrzucę. Gdzie jest mądry, gdzie uczony, gdzie badacz wieku tego? Czyż Bóg nie obrócił w głupstwo mądrości świata? Skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga w Jego Bożej mądrości, przeto upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Podczas gdy Żydzi znaków się domagają, a Grecy mądrości poszukują, my zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego. Dla Żydów wprawdzie zgorszenie, a dla pogan głupstwo. Natomiast dla powołanych i Żydów, i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Bo głupstwo Boże jest mędrsze niż ludzie, a słabość Boża mocniejsza niż ludzie. Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między wami mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu. Ale to, co u świata głupiego wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych, i to, co u świata słabego wybrał Bóg, aby zawstydzić to, co mocne.
I to, co jest niskiego rodu u świata i co wzgardzone, wybrał Bóg w ogóle, <clears throat> co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić. Aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i poświęceniem, i odkupieniem. Aby, jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. Bardzo trafnie ujmuje to Barnes. Śmierć na krzyżu kojarzyła się wyłącznie z czymś podłym i wstydliwym. Przedstawianie zbawienia osiągalnego wyłącznie dzięki cierpieniom i śmierci ukrzyżowanego człowieka mogło u ludzi wywołać jedynie uczucie czystej pogardy. Grecy byli ludźmi kochającymi mądrość, natomiast Ewangelia nie zawierała w sobie nic, co mogłoby zaspokoić toczącą ich ciała, ich wnętrzności pychę wiedzy. Żydzi domagali się znaków nowego objawienia. Dla nas, zbawionych, Ewangelia jest mocą Bożą. Usłyszeliśmy jej poselstwo, przyjęliśmy wiarą. W naszym życiu ma miejsce cud odrodzenia. Musimy jednak zwrócić uwagę na bardzo poważny fakt. Istnieją tylko dwie grupy ludzi. Ci, którzy giną, i ci, którzy dostępują zbawienia. Nikt z ludzi nie znajduje się pomiędzy nimi w jakiejś trzeciej grupie. Pomiędzy zbawionymi a niezbawionymi stoi pusty krzyż, na którym dobrowolnie Bóg, Syn, Jezus Chrystus złożył w ofierze za każdy grzech swoje bezgrzeszne ciało. Zobaczmy do Ewangelii Łukasza, dwudziesty trzeci rozdział, wersety trzydzieści dwa do trzydziestu trzech i potem trzydzieści dziewięć do czterdziestu trzech. Łukasz, dwudziesty trzeci rozdział, wersety trzydzieści dwa do trzydziestu trzech. A prowadzono także dwóch innych złoczyńców, by ich razem z nim zgładzić. A gdy przyszli na miejsce zwane Trupią Czaszką, ukrzyżowali go tam, także i złoczyńców, jednego po prawicy, a drugiego po lewicy. I wersety trzydzieści dziewięć do czterdziestu trzech.
Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc: czy nie ty jesteś Chrystusem? Ratuj siebie i nas. Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy: czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Na nas co prawda sprawiedliwie, gdyż słuszną ponosimy karę za to, co uczyniliśmy. Ten zaś nic złego nie uczynił. I rzekł: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. I rzekł mu: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. A ty, po której stronie krzyża jesteś? Każdy, kto zrozumiał swoją grzeszność i fakt, że krzyż był tak naprawdę dla nas przeznaczony, wyzna Jezusowi swoje grzechy, poddając się Jego panowaniu i prowadzeniu, będzie zbawiony. W kolejnych wersetach tego samego rozdziału, wersety czterdziesty czwarty do czterdziestego piątego. A była już mniej więcej godzina szósta i ciemność zaległa całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Gdy zaćmiło się słońce i rozdarła się zasłona świątyni na dwoje. A Jezus, zawoławszy wielkim głosem, rzekł, przepraszam, bez tej wypowiedzi Pana Jezusa mam zaznaczone, czyli do momentu, gdy zasłona, gdy się zaćmiło słońce i rozdarła się zasłona świątyni na dwoje. Zasłona oddzielająca nas od Boga została wprawdzie rozdarta. Jezus Chrystus, baranek, złożył doskonałą ofiarę za grzech całego świata. To jednak jeśli nim pogardzisz, to pozostaniesz po złej stronie krzyża. Pogarda dla cierpienia Pana Jezusa wyklucza możliwość zbawienia i życia wiecznego z Nim. Jego ofiara jest doskonała, jak On sam, i złożona raz na zawsze. Przeczytamy o tym w, Hebraj- w liście do Hebrajczyków, dziewiąty rozdział, wersety dwadzieścia cztery do dwadzieścia osiem.
Albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga. I nie dlatego, żeby wielokroć ofiarować samego siebie, podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata. Ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. A jak postanowiono jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd, tak i Chrystus raz ofiarowany, aby zgładzić grzechy wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Dlatego jako uczeń Pana Jezusa nie biorę udziału w ludzkich rytuałach, którymi diabeł próbuje podważyć doskonałość i doskonałą i jednorazową ofiarę złożoną przez mojego Zbawiciela na Golgocie. Nawet prześmiewczy napis „Ten jest królem żydowskim”, umieszczony na krzyżu, opisywał majestat i pełnię Jezusa Chrystusa. Nie możemy pominąć znaczenia faktu, że napis został wykonany w trzech językach: grece, łacinie i hebrajskim. Tak, by każdy w tym tłumie mógł go odczytać. Były to trzy dominujące języki dominujących dziedzin. Greka była językiem kultury i wiedzy i napis głosił, że Jezus jest królem tych dziedzin. Łacina była językiem prawa i władzy. Tam również Jezus jest królem. Hebrajski to język objawionej religii i tam Jezus jest królem. Nawet kiedy wisiał i umierał, prawdą było, że na głowie Jego wiele koron. Mamy to w Objawieniu dziewiętnaście dwanaście według Biblii Gdańskiej. To na krzyżu Pan Jezus zawołał: wykonało się. Dlatego w naszym Kościele nie ma miejsca na inny ołtarz od tego, którym jest krzyż. Nie ma też innej ofiary za grzech, jak tylko Baranek Boży, Pan Jezus, Zbawiciel. Amen.